Witajcie, opowiem Wam dzisiaj o takiej niby prozaicznej wymianie filtra paliwa. Ale czemu niby prozaicznej? Bo technicznie rzecz biorąc, wymiana filtra paliwa polega na wyjęciu starego, włożeniu nowego. No ale tyle w teorii. Tutaj mamy pompę, jak wspominałem, VP44. I inaczej. Te silniki 2,5 TDI nie mają pompy paliwa w baku. Oznacza to, że to pompa musi zasysać paliwo, no i później je tłoczy, jak to pompa wtryskowa, wiadomo. I dodatkowo, te pompy nienawidzą powietrza. Nawet głupi bąbelek znajdujący się tutaj w tym przewodzie może ją uszkodzić. Po prostu już nie wnikam, co tam chyba jest taki tłoczek, który ssący albo nastawnik kąta wtrysku najczęściej się w nich psuje. No to może być problem. No aż po co można, a po co pompę uszkodzić przy takiej prostej wymianie, przy prostym serwisie. Tutaj mamy termostacik, który przekładamy przy wymianie filtra. Można kupić nowy, ale u mnie jest ok, no to po co? Tu mamy zawór jednokierunkowy. Oryginalnie jego nie ma, ale polecam go dołożyć. Oczywiście tutaj są opaski. Nie wygląda to bardzo estetycznie, ale pełni swoją funkcję w zupełności, w 100%. I myślę, że nie ma sensu tego zmieniać na szybko złączki czy inne tego typu rozwiązania. I to jest tak. Zrobiłem to w ten sposób, że zacisnąłem tutaj dwa przewody ściskami stolarskimi. Wyciągłem termostacik, tu jest zawleczka, się go wyciąga. No i wiadomo, filtr podmieniamy. I co? Ja zalałem filtr, gdzie jest to? O, właśnie. Zalałem filtr do pełna tym, przez otwór w termostaciku. I co? Zakładamy termostacik, trzeba go trochę mocniej wcisnąć, żeby weszła zawleczka. I tak, zakręcamy wszystkie przewody. Najlepiej jeszcze tutaj do tych odcinków wlać, zatkać palcem i wcisnąć na hama, żeby jak najmniej powietrza było. I co robimy? Zaciskamy powrót z pompy w tym i w tym miejscu, wróć, przepraszam, zaciskamy tutaj w tym miejscu powrót z paliwa. W ten sposób, aby no, nie ciągło nam paliwa z powrotu, bo to jest zbyteczne i nic nam to nie da. I tak, odkręcamy tę śrubkę, to jest kluczyk ósemka i można to zrobić w sposób bardzo estetyczny za pomocą urządzenia do odpowietrzania hamulców. Można to zrobić albo strzykawką. Ja w związku z tym, że takiego urządzenia nie mam, wziąłem o kawałek rurki czyściutki. Tutaj nabiłem na to. No i to jest ten drugi nieestetyczny sposób, siłą własnych płuc. No nie polecam, wiadomo, ale nic innego nie miałem.
Wyssałem wszelkie tutaj paliwo stąd, aż zaczęła lecieć sama czysta ropa oraz ten specyfik. Tam dużo tego nie spuściłem. No i co? Słuchajcie. Odpalił ze strzału. Tutaj najważniejsze jest, aby od razu po odpaleniu wyjść i zobaczyć tylko, moment, o właśnie, zobaczyć, czy w tym przewodzie nie ma żadnej bańki powietrza. Ja wychodzę, nie ma nic, także jest spoko. Od razu silnik pochodził chwileczkę, przez około 5 minut, bo to jest pół litra, no to na pewno to wypalił. I tak to jeszcze chwilę się przemiesza. Od razu z płukanką. No tutaj trzeba przy różnych prędkościach obrotowych. Silnik jest no zimny, bo wskazówka tyle co drygła, więc no umówmy się, jest zimna, ale tak do 2000 obrotów można spokojnie dać. Przez chwilę pochodził. No jest spoko, nie? Także taki protip dla tych, co chcą wymienić tutaj filtr paliwa w 2,5 TDI, bo jak ktoś po prostu włoży nowy, pusty, znaczy suchutki, wkręci to wszystko i myśli, że to jest w porządku, bo gdzieś na YouTubie przez jakąś tam firmę ktoś właśnie tam poradnik jest, jak wymienić ten filtr i oni po prostu podmienili na suchy i jak ktoś się na tym wzoruje, no to no gwarantuję na 100%, że tą pompę szlak trafi na momencie. A po co wydawać grube pieniądze na nową pompę, no nową nawet w cudzysłowie, czy oddawać do regeneracji, czy nawet samą wymianę. No po co to robić, skoro można to zrobić w normalny albo raczej prawidłowy sposób. Filtr z Mahle. Także tutaj nie ma oszczędzania, jeżeli o układ wtryskowy. Mówię, wtryskiwacze tutaj to są, nie wiem jak to powiedzieć, tutaj wtryskiwacze to są rodem z Ursusa C360, tyle że one zasilanie mają tak jakby główny przewód idzie od góry, a przelewy od boku, a w 60 jest odwrotnie. No i wiadomo, wtrysk ostatni, tutaj ten sterujący, który troszkę u mnie go słychać, ale jeździ, jeździ, to nie ruszam. Główną rolę, a raczej głównie trzeba dbać o tą pompę, a raczej dbać. Dobre paliwo zalewać, filtry na czas, co jakiś czas profilaktycznie, tak jak w moim przypadku, można zalać jakiś specyfik. Na pewno nie zaszkodzi, a czy pomoże, no to kwestia sporna. Ja myślę, że te specyfiki na pewno coś dają. Wiele testów na YouTubie jest, czy nawet podpinając głupi komputer i przełączając na logi, czy tam korekty właśnie, bardziej chodzi o korekty wtrysków. Wiadomo, że to jest jeszcze takie pół na pół sprawdzanie, bo prawidłowo to te wtryski powinny pójść na stół, założyć je, później zalać płukankę i znowu je na stół, ale wiadomo, że już korekty to już jest takie odzwierciedlenie, jak te wtryski, jak ten układ wtryskowy działa. No i co?
Tyle mam Wam do powiedzenia. Taki mały protip, jak ktoś wymienia te filtry przy tym silniku czy coś, no to nie wolno dopuścić, aby żaden bąbel powietrza wpadł do pompy, bo wtedy będzie lipa. Choć niektórzy ludzie też, czytam po komentarzach, mówili, że na sucho tą pompę zakładali i jeździ. Natomiast w żaden sposób tego nie polecam tak robić, bo no cóż, ta pompa <laughs> była już regenerowana. W moim przypadku nie wiem, co tak naprawdę było przyczyną. Głównie to chyba było słabej jakości paliwo, tak mi się wydaje. Natomiast, bo zalałem je na takiej pewnej stacji benzynowej, która należy do partii rządzącej, ale bajka nie będę mówił. I zalałem to zwykłe paliwo, a tutaj od zawsze była zalewany ten diesel premium, po prostu. Od kiedy ten samochód jest u nas w rodzinie, był po prostu lany diesel premium i nie było żadnych problemów. No, to taki protip. Wymieniłem filtr z Mahle, poprzedni był z, proszę Państwa, z Filtrona. Z Filtrona są ok. Natomiast ja tutaj postawiłem na oryginalny z Mahle. Nie wiem, czy może był MAN oryginalny, ale na pewno nie jest to niska półka. Nie chcę oszczędzać tutaj na układzie wtryskowym, bo oszczędzi się parę złotych na filtrze czy na paliwku. Pomimo i tak jest to drogie, ale to już mniejsza w to. A później trzeba wydać gruby pieniądz na pompę, a jest to całkowicie zbyteczne. Także trzymajcie się, dbajcie o swoje V6 i do zobaczenia w przyszłości. Siema.